Kolejny odcinek u Rockiego Doggiego, baby! No i ja was witam, moi drodzy, jak zwykle po raz kolejny zapraszam was do odcinka z gry SpiderHeck. I dzisiaj znowu wcielimy się w przepotężne pająki siejące zamęt, zniszczenie, destrukcję. Co fajne, twórcy wydali kolejną nową aktualizację z nowymi mapami, z nowymi broniami, więc musicie się przekonać, kto ponownie stał się królem pająków. Ale zanim zaczniemy, ty drogi widzu, jeżeli nie chcesz przegapić kolejnych fajnych, kooperatywnych nagrywek z ekipą, koniecznie teraz zasubskrybuj ten kanał wraz z dzwoneczkiem. I zostawcie oczywiście bardzo dużo łapek w górę, jeżeli podoba wam się ten materiał, a tutaj poniżej w sekcji komentarzy zostawcie komentarz o treści hashtag pajojajo dla zasięgu. No a ja wraz z ekipą oczywiście życzymy wam miłego dnia oraz miłego oglądania. Nowe bronie, sześcian promienia śmierci wiruje, strzela się śmierć bumki, tykasz pająka, pająk robi bum, nowy modyfikator, tryby przetrwania i versus. O. Dobra, zaczynamy, gramy w pajączki, Spiderheads.
Spiderhead.
Spiderheck, zobaczymy, jak będzie nam szło na laptopach.
Spiderhead.
Katastrofalnie. To macie 2 FPS-y.
Jakbyśmy... Chucken, jakbyśmy przegrali, to wiesz, bo jesteśmy na lat...
Macie winę.
Co to jest?
No.
Co ja mam? Co ja mam za...
Rocky?
Ej, ja mam jakąś maczugę. Co to jest?
Właśnie widzę.
What the?
O, fuck.
Rocky, odejdź ode mnie.
O, shit! O, wyrzuciłem ją. Dlaczego ją wyrzuciłem?
Co tam? Co tam, koledzy?
Nie! No przestań! Nie! Przestańcie! O Jezus, jaki...
No jak go nie tknąłem?
Ciężko, bierz go. Ej, no shut the fuck up. No
O! O
O,
i dobrze ci tak.
Jezu, ja spadłem, a tam była kolejna maczuga.
wygrałem! Yeah, boy!
Dobrze ci tak.
Yeah, boy!
Dobrze ci tak.
Nie, najgorzej.
Yeah, boy!
Zgniatarka.
Ja nie wiem, co ja miałem za berło tam.
<laughs>
O. O god. O nie, on mnie mieczami rzuca.
Ja nie pamiętam znowu tych broni, jak one działają.
Mam cię.
Oha!
O!
Wow. Co za chłop.
Poń!
O!
Co tu się stało?
<laughs>
No jąknęło.
Widziałeś to?
Jąknęło, podbijało się.
Trybuna. Trybuna.
Trybuna.
Co dostanę? O.
O, pff.
Whee!
Super!
Oh shit.
<laughs> Jaki pirat.
Hello. <laughs> Nie, tu.
Arr!
<laughs> O ty gnoju.
<laughs> Tam brońkę miałeś. A.
Oh shit. O, mam drugie. O fuck off.
O.
O fuck off. Nie.
Jak wystrzelił, zmarnował.
<laughs> Przestań. <laughs> Przestań.
Dawaj, pod nogi sobie.
Co tam, Max?
Przestań.
Co tam?
<laughs> Jak się odbija chłop?
Nie. Nie.
O!
O!
Jest.
Jak mi szczelił w japę.
Jest! A co ty tam masz?
Ham i prostak.
Zatoczka.
Ktoś musiał wygrać.
No Rocky, no on jest na laptopie, no.
No.
O, co to jest za Jitson?
O fuck.
Co ja tym robię? Co ja tym robię?
Przegrywasz.
Nie wiem.
Wow!
Okej, dobra, już wiem.
O, to niszczy broń chyba.
No, super. O, god. Co to jest?
O, pff.
<laughs> Nie uaktywniłeś tego. O, hello.
Zapomniałem.
O.
Co to? Jak to działa?
O!
Co tu się stało?
Nie wiem, co to był.
To wybucha, jak kogoś albo coś dotkniesz.
Okej. O, nowa mapa.
No, to jest nowa mapa.
O.
O fuck off. O fuck, no właśnie, tak.
What the hell?
Chodź tu!
<laughs> Zostaw mnie. <laughs> O shit. O fuck, nie, Rocky, przestań. Juch. Mam berło. <laughs> Mam berło.
O fuck, obydwoje mają berło.
<laughs> Mamy berła.
Dawaj, styknijmy się berłami.
Nie!
<laughs>
O shit!
O!
Nie!
O, przeżyłem!
Gnoju!
Przeżyłem to!
<laughs> Bo to wybucha na tym, kogo dotkniesz.
Tak! I co dotknie?
I mnie to nie rani.
Tak.
Oh my god!
Rocky, on gra na laptopie. Jakim cudem on wygrywa?
Ła!
Co ty robisz,
Yes!
Jak ja poleciałem!
Rocky? On na laptopie gra.
No i co, że laptopie?
Ja jestem prawdziwym gamerem, nieważne na czym gram, zawsze wygrywam.
Arachnobatyka. I co, że laptopie?
Ja jestem gamerem. Oh god.
O! To żeś poleciał.
Shit, <laughs> nie wyszło mi.
Czemu mnie?
Chodź tu.
Czemu mnie?
A bo tak się napatoczyłeś tu.
O! Jezus, on ma wielkiego drąga.
Kurwa!
Mam. O Jezu, co jest?
<laughs> O, co jest?
Co się stało?
O, nie wiem, nie wiem.
Jakim cudem to przeżyłeś?
Jeden w drugim był.
Nie wiem, co się...
Co?
Nie wiem.
Co?
A byliście w sobie.
Nie wiem.
I to jest nie fair, on wygrywa.
Wink wink. A to jest do 7.
Nie wiem, co się stało.
O! Ktoś chce styknąć się berłami.
O shit! O shit!
Kot! No dawaj
O!
Jakie maleństwo!
końcóweczką, tyci, tyci!
Jakie maleństwo! Zobacz!
Motherfucker, zostaw mnie!
Jakie ma maleństwo!
No No!
Idź!
Tym tyci, tyci malutkim.
Ej, to berło jest dobre!
Jakiego miał pipcia małego? Co to było w ogóle?
Ale to berło jest dobre!
Fajne jest to berło, no.
Ja mam 0!
O, hello.
O!
O! Oj, nie miałem co. Nie miałem co poradzić na to.
No co jest?
Dobrze, ale cię zrobił, ale cię
Ja coś mu
Ale niech
zrobił.
zrobiłem?
pudło.
Nie widziałem.
Tak pudło zwaliłeś.
No kwadratka na niego zwaliłeś tam.
No, zgniatarka.
Zwaliłeś na niego.
O,
Ale jestem słaby pająk.
Wink, wink.
<laughs> O!
Oh god.
o!
Wszyscy mamy mięczny świetle? Oh shit.
Yes.
No. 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 No.
Mieczny świetl.
Mieczny świetl.
No co?
O, kurwa.
Jak? Jak ty mnie
Rocky!
Dźg. Dźg.
Przecież ja wpadłem w ciebie, dotknąłem ciebie.
Co ty robisz? Rocky, co ty robisz?
The fuck? Jestem słaby dzisiaj.
<laughs> No tak troszkę. O, berło mam. Ej, kolego!
No przecież!
Ja widzę.
Co?
Dobrze.
Co się stało?
Przecież cię walnąłem pistoletem w twarz.
Halo?
Idź mi z tym berłem, kurwa.
Halo, berło.
<laughs> Hello!
Oho, oho. Ale możesz wystrzelić to berło. Lewym przyciskiem.
Hello!
O!
A, nie!
O, fuck off! Ale nie żyję, nice, nice.
Nice. Nice.
<laughs>
Możesz rzucić tym berłem i wtedy ono
To berło jest przesrane.
No ale pozbywam się broni tak naprawdę.
wybucha od razu. No tak.
Ryzykowne, ryzykowne.
Co to jest? Taki różowiutki mam.
Co ty masz? A ja wiem, co on ma. Nie, ja nie mogę się stąd ruszyć.
Ma laser.
To jest laser. Nie mogę się... Nie, nie, ja się nie ruszam stąd. Ja się stąd nie ruszam. <laughs> Jak znowu to zrobił? <laughs>
Naprawdę. No to miłej zabawy.
A no super, dzięki.
<laughs>
O Jezus.
Ojoj, oj, oj.
Jesus!
O, to mi się podoba. No.
Nie.
No.
Nie!
Z berła.
Zostaw to!
Idź!
<laughs> Mam berło!
Idź mi z tym berłem.
<laughs>
<laughs> Ale i co? Jak dotkniesz, to razem wybuchniecie.
O Jezu!
O ja!
Nie, nie, to mnie nie krzywdzi za bardzo.
Za bardzo.
Chodź tutaj.
Spadaj!
O!
To berło jest przesrane!
Dobre jest, jest dobre.
No?
Jak niedługo wygra, co?
No dobra, wielkie koło. No bo już ma 6 do
Do ilu jest?
No, do 7.
7.
Ale głupie, czemu do 7?
O fuck. Masz to. O, <laughs> musiałem stamtąd uciekać, tak czy siak.
Kurwa.
Rocky.
O!
Co jest?
No Rocky, czemu ty bronię wyrzucasz?
Żyję!
Nie wiem.
Trzymaj tą broń w ręku. Zdobądź ten punkt chociaż. Dawaj.
Kurde.
<laughs> Dawaj. No o.
O, no, on ma patyczka!
No
No jak?
No, bierz coś!
No. <laughs> O.
O!
kurwa, chłopie!
Rocky, drągal ci się kończy. <laughs>
O! A fuck.
Jest!
Jest!
Dobrze.
Nareszcie.
Ładnie, ładnie.
Ah.
Ja aż stół podniosłem.
<laughs> Aż tu, jaki chłop silny.
Uważaj na goły sellera, nie?
<laughs>
Hello!
Co to jest?
O,
To jest to!
A ja ze złej strony.
O!
O, to jest co?
<laughs> A to przez...
O, to teraz przez całą mapę nawala!
Wow!
Tak!
To jest to sama broń?
O, ciul, ja myślałem, że to jest laser taki!
IMAX wygrał.
Wygrałem, wygrałem. Ja też myślałem, że jest ten laserek tylko.
Ej, honorowy punkt!
Brawo, Rocky.
<laughs>
Rawangę. What is this? Hello?
A fuck off.
Co? Ej, Chief dołączył!
Rocky. Jaki chief? Czym jest ten chief?
Jakiś gracz!
Why?
Przecież dałem prywatną.
Ma...
Oh god, no to trzeba powrót do lobby.
Powrót
Fuck.
O, powrót dolowy.
do lobby.
Zawiasy.
Zawiasy!
Zawiasy. O, jakaś nowa mapa.
Nie było tej?
Nie.
O, co to? Co to jest?
Ojoj.
O.
O, tu laserki się ruszają.
<laughs>
To? A to przez ścianę zabijano, tak.
O tak, wyrzucaj broń. O, fuck off!
Leć na niego, Rocky. Masz przewagę.
Lecisz na mnie? O, god damn you!
No, miałeś przewagę.
I na tym kończymy odcinek 1-0-0. Dzięki za oglądanie.
Jeden punkt.
<laughs>
<laughs>
Wow.
Wieszadła. Mieszadła.
Where am I? Here I am. Co to jest? Ui. Shit. Shit. No, wow!
Mam cię, kurwa.
<laughs> Nic nie mogłem zrobić. Rocky, uważaj.
Wow. To jest pistolecikiem.
Czemu ty się pchasz na niego?
Tak, nie wiem, co miałem zrobić innego z pistoletem.
Przeczekać. Towar.
Mam wrażenie, że mi się dłużej doczytuje.
O. Hello.
Też.
Please don't. No puśćcie tego!
Chodź to. O Jesus!
Ojoj!
Jesus.
Ojoj.
Ojojoj.
Ojoj.
Co jest?
Rocky!
Atomywka!
O, atomywka!
Oła! O!
Co jest?
O fuck, uważajcie!
To jest zwykły laser, dobra, to jest zwykły laser. Jest jeszcze jeden dodatkowy przeco.
On mnie zbije. On mnie zbije. Nie, nie zbił mnie, dobra. O fuck off!
O! <laughs> Jak wjechał!
<laughs> Dzięki. Dzięki
Wow.
Nie ma sprawy, nie ma sprawy.
za punkt.
Po koleżeńsku ci to oddałem.
Wow.
Hillary Clinton.
Tak, Hillary Clinton.
<clears throat>
Where am I? O.
1-1-1, ale wyrównana rozgrywka.
Ho! O,
<laughs> Aha.
A Rocky se machał tylko tym.
<laughs> I ledwo co sobie wziąłem broń.
Wow! No wyleciałeś na mnie z mieczem, więc musiałem się bronić.
<laughs> Ja chciałem do teleportu!
Tak, do teleportu, jasne.
O!
A macie to.
A co?
O, wow.
Nic mi to nie da. Nic mi to nie da. Rocky, don't. Rocky, uważaj. Uważaj.
Coś tam jest?
Uważaj, Rocky, kuźwa.
O, to jest why?
O nie.
No ale on dostał broń, a ma tylko bomby.
Tak.
Cześć, Max.
Co to za chamstwo?
Do heja, co tam?
Co tam, co tam, co tam?
A nic.
Jak ci się żyje?
A wszystko w porządku.
On wpadnie do lawy, on wpadnie do lawy.
Zaraz padnie, tak, ja wiem, ja wiem, ja wiem, ja wiem, ja wiem.
Chucken sam wpadnie. O.
Mam. O fuck.
O.
Nie! O!
O!
Hi!
Cześć.
Hi!
Jaki?
Fuck you, motherfucker.
Co za chłop jak go wysnajpił.
O kurde.
Uff, tratwa.
God damn you.
O!
Co? Co?
Anti-gravity? Co ja mam?
Kurde, źle to zrobiłem. Hi. O nie.
Cześć, to jest moje.
Nie.
Ojoj, ja nic nie mam!
Cześć, Rocky.
Jak ty nie zginąłeś, to ja nie wiem. Uciekaj.
No uciekaj od niego!
Piu! Piu, motherfucker!
Co jest? To chcę!
Piu! <laughs> Piu, motherfucker!
No przecież ja klikałem spację, żeby do czegoś się złapać.
Ale ty kursor twój, którym
Piu,
No kurs.
celujesz...
motherfucker!
Kursor ja dawałem w stronę broni, bo chciałem broń złapać.
Aha.
Tam się respiła.
<laughs> Ojojoj.
O!
A!
Ściana!
A nic z tego, kolego.
O, to jest to! To jest to!
Ja wiem, ja wiem!
Uważajcie, to strzela przez ściany!
Oh no. Oh no.
O, trzy razy strzela, dobra.
Co jest, Rocky? O Jezu!
No nie!
O, co tu się stało?
Kurwa!
O, nie wiem,
<laughs> Chciałem inną broń wziąć.
aż mi ulżyło.
<laughs> Croissant.
Croissant!
Croissant.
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 Croissant!
Croissant.
Co ty mi, chłopie, tu?
A!
Co?
Wow.
Pomogłem ci, Rocky.
Wow.
<laughs>
Ta bomba odepchnęła
Wow.
Grzyb.
Maxa do lawy.
Nie, nie, nie odepchnęła mnie.
Grzyb.
Ja sam spanikowałem.
A. Gdzie jest berło?
O Jezu!
Puh!
Łap się to! Max!
Cześć.
O, ja Jezu, wpadłem do niego.
O matko. Nara! Nara!
Nara.
Nie, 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 ja stąd nie wychodzę. Co, kuźwa? Co? O fuck.
<laughs> Jak się wystrzelił.
Idź to!
<laughs> O, masz miecika, masz miecika.
No wiem, ale on już tutaj będzie polował na niego. Co ty myślisz? Co ty myślisz? A masz!
A!
<laughs> Myślałem, że się przylepisz.
Uuu.
Da.
Myślałem, że się przylepisz do niego.
Też.
Nara, kuźwa. O fuck off.
Chodź tu.
Nie. Nara.
No.
Jest.
<laughs> Dzięki.
Gamoń.
Platforma mi
Ty
Najlepiej wyszedłem na tym.
zniknęła.
gamoniu, ty gamoniu.
Zatoczka.
Mhm.
Berło!
What is this? O właśnie, nie ma berła. Haja!
Cześć panowie.
O!
Cześć Max.
<laughs> Haja!
Wow.
O Jezus, nie mam broni! Nie mam broni!
Cześć.
<laughs> Ja już miałem nadzieję, że on za tobą wpadnie.
Aż taki głupi nie jest chyba.
Chyba.
<laughs>
Ale to mnie obroniło przed wybuchem, zauważyłem.
Banał.
Ta?
Ta.
Ta?
Ta.
O, fuck off.
No, strzelaj.
Ja?
No, odejdź od tego!
To ja to chcę!
<laughs> Ja to chcę.
<laughs> Kurde.
Moje! O, dobra. Mam lepszą broń.
Widzę, co tam masz.
Berło.
Berło.
Ktoś chce?
Nie. Piu. A, ba, ba, ba. I.
Cześć, Max.
A, nie. Przestań. Dobra, elo.
Co za głupek! Co za głupek!
<laughs> Specjalnie to zrobiłem.
Tak, specjalnie, jasne.
Okej.
Nie sądziłem,
Oczywiście.
O,
że wysadzi i ciebie.
No, strzeliłem sobie pod nogi, to jak mogłem sądzić inaczej?
wyjechał tu. Rocket Jumpa chciał.
O, patrz co mam. A.
O Boże!
Cześć, Rocky.
Cześć.
Co? Przeżyłeś to!
Bo broń mu wysadziłeś.
O nie! No co? No, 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 no. Chodź tu. Hania! No chodź tu.
O, Rocky!
O, Jo!
O!
Co to było?
<laughs> Co tu się stało?
<laughs> Jak się uratowałem?
<laughs> Na te ściany trzeba uważać na tej mapie, nie?
Tak, no właśnie. Obsrane gacie miałem, od razu poleciałem.
Co to? Co to? Co dostanę? O god.
Oh god.
O ten jak tam kurwa.
<laughs> Jaka seria poleciała.
O shit.
Piu, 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 piu! A!
<laughs> No dobre, piu, piu, piu.
<laughs> Ty głupku, ty. <laughs> Usiadł.
Wow!
Rocky, głupku.
Co wy robicie?
No nie, mnie ten zrykoszetowało.
Mhm.
Zamiast polecieć, to mnie puściło. God damn it.
Mhm.
O, brak grawitacji.
O.
O, ja nie.
Lubię brak grawitacji.
Masz.
No, Rocky, nie odpaliłeś tego nawet.
<laughs> Wiem.
<laughs>
A co tam się stało?
<laughs>
Co to jest za gość?
Ja nie wiem, jak ja czasem gram.
Co ty? O, widzę, co chcesz zrobić! Widzę, co chcesz zrobić! Nie! Don't touch this!
<laughs> Don't touch this.
<laughs> Kurwa.
Du, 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 du. Du, du, du.
O shit.
Can't touch this.
Kurde,
Nie.
Du, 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 du.
nic mi nie zrobisz tym piu-piu.
Piu, piu.
Na pewno? Are you sure? No i co? O fuck.
To był ostatni nabój, Max!
O! <laughs>
Nie!
Jaki ty!
Nie mogłem się złapać!
Nie mógł się powstrzymać, żeby skoczyć za nim. Grzyb.
Yeah.
Tak to jest. Czy jeżeli koledzy skoczą z mostu, to czy ty też?
Yo, piu. Nie. O shit. On ma to. Piu.
On ma to.
Idź mi z tym.
Ja widzę.
Bronię tego.
Widzę, co ty bronisz tam. Piu! O fuck. Już po nas! Już po nas! <laughs> Fuck you. Rocky, uważaj.
Jezu.
O, fuck.
O, dzidek. Leć na niego, Rocky. Banzai. Rób banzai. Banzai! Rób Tak jest!
O, pięknie.
Jak mnie rozsadził w powietrzu!
Pięknie z berła dostał.
Dobrze! <clears throat> Queen, queen.
<laughs> Klękaj do berła.
Ła.
O, zanikające platformy.
Ej, ej, co to jest? O. A one się potem pojawiają!
Co? O! Co?
No ta!
What the?
O, ale macie przesrane.
O fuck. Nie!
To was nie broni.
A!
Aaaa!
Rocky!
<laughs>
Powiedz nie broni!
Nie no, no, co miałem zrobić?
To was nie broni.
Kurwa.
O hi! Uuu. O kurde, zrobił to.
Fuck. O, Max!
A, byłem blisko.
Ty, skubańco.
To ja!
Ty.
<laughs> O hej. O nie. O nie. Jestem otoczony! O nie!
Co jest? Jakie lagi?
O Max! Jak mnie otoczyli w kanapce.
Jakie lagsy dostały? O!
O, co to było?
Dobrze, Rocky!
Co to za lagi?
Ja na lagach to zrobiłem.
Tak jest! Rocky!
No.
Wygrywasz to!
Ale lag, co to było?
<laughs> Co jest?
Pomogę ci wygrać, patrz, pomogę ci wygrać.
Nie wiem. <laughs>
No.
Nie, no nie ma tak, ej, ej, ej.
Jakie laksy?
Patrz, jak ci pomagam wygrać.
O cholera.
A! I tak skoczyłem DeLorean, dureń.
<laughs> On ci sam pomógł wygrać.
Co jest?
No, wygrał.
<laughs> Serio?
Jest! Brawo!
Wow.
<laughs> Jesteś mistrzem w tą grę.
Mhm. <laughs> Najlepszym.
Laścik czy nie?
Nie, to był laścik już. Bardzo dużo czasu.
Och, masakra. Tak, starczy.
Kolejny odcinek Spiderhecka. Boże jedyny. Moje gardło.
<laughs>